A co gdyby tak poprosić dyrektora, żeby objechał wolontariuszy i przybił piątkę każdemu, każdemu, którego tylko zdoła odwiedzić?
Ja będę tak trochę.
I wiecie co? Od razu się zgodzi.
Aha, tak.
Gdzie ksiądz jedzie?
Do sklepu. <laughs> Tam, gdzie są wolontariusze.
Widzę tych zegarów. Spoko.
Dzisiaj jedziemy od sklepu do sklepu, nie po zakupy, po nadzieję.
Jak ksiądz obstawia, ile się uda odwiedzić tych osób?
Nie będę strzelał, bo nie wiem. Tam, gdzie dojedziemy, to uściskamy. A reszta zobaczymy. Nie, nie lepsze.
Wolontariat to najprostsza matematyka świata. Trochę twojego czasu, trochę serca, równa się czyjś pełny talerz. Wolontariat nie robi hałasu, ale zmienia wszystko. To tysiące małych gestów, które składają się na coś większego niż my sami.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
To nie jest tylko zbiórka jedzenia. To jest pokaz siły ludzi, którzy wierzą, że dobro warto dowieść.
Jak się ma serce, to się zbiera. Taka cała tajemnica, nie? Poprzez dzień dobry, do widzenia, dziękuję, proszę i magia działa, nie? Jak ktoś chce coś zrobić fajnego, to zrobi. Jak są też osoby, które wchodzą i mówią, że nie, a potem chwilę żeśmy rozmawiali i dalej nie, ale potem wracałem i coś się pojawiło fajnego, nie? Także no, relacja, kontakt.
Człowiek.
Właśnie taki niecodzienny dzień dyrektora.
Niecodzienny, tylko normalny spotkanie z człowiekiem, ale dzisiaj wyjątkowe, bo odwiedzamy wszystkich wolontariuszy, prawie wszystkich, staram się odwiedzić, którzy są w sklepach i zbierają dary w akcji Tak Pomagam.
Nikt z nas nie jest idealny i całe szczęście, bo to zwykli ludzie robią najprawdziwsze rzeczy. Być może któryś z nich czuje stres przed takim publicznym stanięciem i proszeniem innych ludzi o pomoc. Dlatego, kiedy będziesz mijał dzisiaj nasz koszyk na dary, doceń też tych, którzy stoją w sklepach, marzną, uśmiechają się i zbierają dla innych. Jeśli możesz, wrzuć coś, bo to ma znaczenie. Dobro nie wydarzy się samo. Zapraszamy. Wesprzyj akcję Tak Pomagam.
Nie, no ja poważnie mówię, że za mało ludzi żeśmy odwiedzili, bo chciałby się do wszystkich dotrzeć. Przecież to jest 70, ponad 70, pod 80 sklepów. No, nie jestem w stanie do wszystkich, no ale fajnie było do wszystkich dotrzeć. Nie? Może nie wszystkich, że tak powiem, złapać, bo się wymieniają ludzie, tych wolontariuszy też bardzo dużo. Więc też nie dotrę do wszystkich, ale być tam. Może jutro jeszcze coś odwiedzę, może się uda.